Witam naszego kolejnego artystę, jest to Yann. Jest chwilę po występie, jeszcze całe zmachane, więc jak uczucia po?
No super ogólnie. Ciężko, fajnie, szybko. Super było. Bardzo mi się podobało.
Czy to jest zmęczenie, czy jednak taka adrenalina i dopiero ona teraz schodzi?
Wszystko naraz, no adrenalinka na pewno. No zmęczenie <laughs> potężne. <laughs> Ledwo żyję właściwie, no ale jest zajebiście tego.
Słychać po twoim głosie, że troszkę jest przetyrany. I o to miałam zapytać, czy śpiewając w taki sposób jednak ten głos się nadwręża?
No wiadomo, że troszeczkę na pewno się nadwyręża, plus spanie przy otwartym oknie dzień przed koncertem nie jest najlepszym pomysłem, jak się okazuje, tym bardziej jak jest w nocy jedenaście stopni, ale ogólnie było fajnie, bardzo mi się podobało, myślę, że też ludzie byli zadowoleni.
Mhm.
Tak mi się wydaje przynajmniej.
A po jakim czasie głos się regeneruje? To jest kwestia jednego, dwóch dni, czy kilka godzin?
Myślę, że to jest kwestia kilku godzin tak na teraz. No.
Okej, okej. A jak byś nazwał gatunek muzyczny, w którym tworzysz? Bo jest to taki zlepek różnych, czy ma jakąś to konkretną nazwę?
Myślę, że to zależy bardzo od piosenki, ale też nie wiem, ja tego nigdy jakoś tak się staram nie klasyfikować, bo mm, no bo w sumie mnie to nie obchodzi za bardzo, w jakim to jest gatunku. Jak trzeba gdzieś tam wybrać, to zazwyczaj daję rap, punk, ale to dlatego, że po prostu muszę wybrać jakieś tam dwa, żeby wrzucić gdzieś na streamingi, a tak to nie wiem, mówię, nie obchodzi mnie to za bardzo. Troszkę elektroniki lubię. Chyba zależy najbardziej od tego, czego słucham w tym momencie.
Mhm. Czyli nie nazwałbyś się alternatywnym polskim rockmanem?
Nie mam pojęcia. Serio. Wiem, że gdzieś tam właśnie mówią, że to jest jakaś tam alternatywna, trochę bardziej muzyka. No na pewno jest w pewien sposób, ale no ta alternatywa to jest według mnie takie ogromne, szerokie pojęcie. W sensie może być zupełnie inaczej brzmiąca alternatywa w każdym zespole, tak mi się wydaje przynajmniej.
Mhm.
Mm.
Tu już wcześniej na backstage'u było takie pytanie, ale czy zawsze na koncertach jest pogo i czy pogo jest wymogiem dobrego koncertu?
Mm. To znaczy tak, jak ludzie dają energię i ją, znaczy inaczej, my się staramy dać jak najlepszą energię i jak ludzie ją oddają, to wtedy jakby to wszystko się y, zapętla jak kula śnieżna. No a jak, tego, jak brakuje jakby energii ze strony tłumu, to z kolei zazwyczaj jest mniej tej energii, ale no nie wiem, nie zdarzyło się chyba jeszcze, żeby tego pogo nie było, tym bardziej, że no jak, często jak ludzie przychodzą już na nas, to nawet jak nie znają, to myślę, że dajemy tyle tej energii, że zazwyczaj przynajmniej parę osób gdzieś się stara pobawić tam w tym kółeczku, nie?
Okej. A fajniejsze dla ciebie jest to, a raczej masz więcej zajawki, gdy tworzysz muzę, siedzisz w studio, piszesz teksty, czy jednak koncerty?
Mm. Znaczy koncerty to jest na pewno stres, ale obie te sytuacje są fajne, tylko że na inny sposób. Z kolei Różnie, bo zależy od piosenki. Jeśli towarzyszą mi jakieś tam emocje przyjemne, albo jestem z kolegami w studiu, to wiadomo, że to jest super i nie ma jakby takiego napięcia wtedy. Z kolei no, koncert też jest super jakby wydarzeniem i nie wiem, to są zupełnie dwie inne sytuacje, no ale obie bardzo przyjemne.
Okej. A pisanie tekstów musi polegać na tym, że coś ci się przydarzy, wydarzy się i wtedy masz inspirację do napisania piosenki? Czy jest to kwestia, że siadasz z kartką i coś ci przychodzi do głowy?
Mm, no nie, no nie, <laughs> oczywiście, że nie, w sensie zależy od piosenki też, tak jak mówię, ale często no, nagrywamy sobie z kolegami i wtedy jakieś kompletne głupoty po prostu um, też no, wypływają. <laughs> Ale no zdarza się tak, że to są jakieś tam skrajne, powiedzmy, emocje. Szczęśliwe, smutne, wkurzone, ale no skrajne zazwyczaj.
Okej, w takim razie szybkie pytania i szybkie odpowiedzi. Gdybyś nie był teraz muzykiem, to czym byś się zajmował?
Pracuję w I T w ogóle na co dzień.
Okej.
Także oprócz tego. Mhm. Także pewnie tym, no.
Dobra.
<laughs> Skończyłem Polibudę. Pewnie bym coś dalej w kierunku studiów się starał robić.
Okej, dobra.
Mhm.
E, twoja ulubiona piosenka albo utwór w tym momencie?
Nie wiem, teraz słucham Prodigy znowu dużo na przykład, to... O, albo nie. Yy... Jest taki, taka piosenka na internecie V H S F-Core, to jest edit w ogóle z wideo i nie pamiętam, jak ta piosenka się nazywa, chyba Anoreksja i to jest Noisy. Posłuchajcie sobie Noise'ów kiedyś. No, to, to chyba na ten moment.
Okej, dobra. A ulubiony artysta w tym momencie albo kim się najbardziej inspirujesz?
Nie mam tak jednego ulubionego artysty. Mówię, na przykład Beastie Boysów teraz znowu słucham dużo, ale u mnie się to tak zapętla po prostu, że zależnie od tygodnia, praktycznie od miesiąca. Jak się na czymś zapętlę, to słucham tego przez miesiąc, a później wracam dopiero za rok, powiedzmy. I to tak w kółko. Zazwyczaj w ogóle ja też słucham bardzo dużo tych samych ludzi, co słuchałem ich pięć lat temu. No,
Okej. Dobra.
to tyle.
Dobra. Twoje największe muzyczne marzenie?
Nie wiem, nie, nie mam jakoś chyba konkretnego jednego też marzenia. No, chciałbym robić tą muzyczkę ile wlezie, pić sobie piwo z kolegami ile wlezie i jakby no mieć, no, skrajne emocje co weekend, to by było spoko. Ale ogólnie nie mam jakoś tak, że mam jedno konkretne, wielkie muzyczne marzenie.
Okej.
No.
I ostatnie, wymarzony duet byłby z? Może być zagraniczny.
No to tym bardziej nie wiem. <laughs> Z, o, z panem Maciejem Maleńczukiem, bo kiedyś na wywiadzie powiedział, że spoko piosenki robię.
O, to się ceni.
To tak, no to chyba tak, no to na ten moment z panem Maciejem Maleńczukiem.
Duży komplement. Okej. Dziękuję ci w takim razie, odpoczywaj już, bo widzę, że jesteś e, po prostu przetyrany po koncercie, ale to było widać na scenie, więc dziękujemy wam bardzo i wyczekujcie kolejnych gości.
Super, dzięki.